125 milionów. Na tyle szacuje się liczbę ofiar komunizmu i faszyzmu w XX wieku. Zbrodnicze, totalitarne systemy spowodowały, że minione stulecie przeszło do historii jako najkrwawszy okres w dziejach świata. Co kryje się pod tym straszliwym pojęciem, którego w szczególny sposób doświadczyli między innymi Polacy?
Totalitaryzm, z łacińskiego totalis, czyli całkowity, zupełny, to system rządów w danym państwie oparty na obowiązującej ideologii i nieograniczonej władzy jednej partii, kontrolującej wszelkie dziedziny życia. W XX wieku przykładami państw europejskich rządzonych w sposób totalitarny były niemiecka Trzecia Rzesza oraz Związek Sowiecki. Interesujące jest porównanie systemów totalitarnych panujących w obu tych państwach, ponieważ mimo istniejących różnic można zauważyć bardzo wiele podobieństw. Warto dodać, że to właśnie sojusz dyktatorów tych państw, czyli Hitlera i Stalina, doprowadził do wybuchu II wojny światowej. Do najbardziej charakterystycznych cech państw totalitarnych należą zasada wodzostwa, polegająca na tym, że na czele partii i państwa stoi dyktator posiadający praktycznie pełnię władzy. No tak jak to było w przypadku właśnie Hitlera i Stalina. System monopartyjny, polegający na istnieniu w państwie jednej partii, w Niemczech była to NSDAP, natomiast w Związku Sowieckim WKPB. Organy władzy wybierane przez obywateli de facto nie odgrywają większej roli w państwie, np. Reichstag czy Rada Najwyższa. Istnienie oficjalnej przewodniej ideologii, np. nazizm w Niemczech czy komunizm w Związku Sowieckim. Rozwinięty system terroru oparty na działaniach tajnej policji, Gestapo czy NKWD. Fizyczna likwidacja opozycji poprzez aresztowania, morderstwa polityczne, zsyłki do obozów koncentracyjnych czy obozów pracy. Rozwinięty system propagandy, którego celem jest indoktrynacja społeczeństwa. Monopol na zarządzanie środkami masowego przekazu. Istnienie cenzury prewencyjnej będącej pod kontrolą partii.
Dezinformacja, czyli podawanie obywatelom nieprawdziwych informacji. Rozbudowa armii w celu ekspansji zewnętrznej oraz pełna kontrola nad siłami zbrojnymi, policją i wymiarem sprawiedliwości. Rozbudowa przemysłu ciężkiego ze szczególnym uwzględnieniem przemysłu zbrojeniowego. Przejęcie przez państwo całkowitej kontroli nad wszystkimi sferami życia społecznego. Wreszcie psychologia nienawiści wobec innych ras, grup społecznych czy systemów społeczno-politycznych. Ludobójstwo sięgające milionów istnień ludzkich.
Już w 1939 roku Polakom przyjdzie doświadczyć obu totalitaryzmów, zbrodniczych systemów hitlerowskich Niemiec i Związku Sowieckiego. Swego rodzaju przypieczętowaniem hekatomby, jaka rozpoczęła się 1 września, był podpisany kilka dni wcześniej tajny protokół do dokumentu nazwanego od nazwisk sygnatariuszy paktem Ribbentrop-Mołotow. Co zawierał ten protokół?
W wyniku paktu niemiecko-sowieckiego zwanego paktem Ribbentrop-Mołotow albo też Hitler-Stalin, podpisanego w Moskwie 23 sierpnia 1939 roku, ziemie polskie podzielono na dwie strefy wpływów: niemiecką i sowiecką, które miały być rozgraniczone, jak to określono, wzdłuż linii rzek Narew, Wisła, San. Oznaczało to zapowiedź kolejnego rozbioru Polski. Ten sojusz dwóch zbrodniczych totalitaryzmów w praktyce doprowadził do wybuchu wojny. W dniu 1 września 1939 roku atak nazistowskich Niemiec na Polskę rozpoczął II wojnę światową. Jednak mimo bohaterskiej postawy żołnierzy, armia polska poniosła ciężkie straty i stopniowo ustępowała przed nacierającymi wojskami niemieckimi. Z kolei 17 września 1939 roku od wschodu Polskę zaatakowali Sowieci. Sowieckiej agresji przeciwstawiły się jednostki Korpusu Ochrony Pogranicza, a nierzadko także harcerze i ludność cywilna, no a także Wojsko Polskie. Jednakże wskutek zbrojnej napaści dwóch najeźdźców oraz znacznej dysproporcji sił i środków, a także nieudzielenia Polsce militarnej pomocy przez sojuszników zachodnich, nie było realnych szans na powstrzymanie agresji. W podpisanym 28 września 1939 roku w Moskwie traktacie niemiecko-sowieckim o granicach i przyjaźni, zwanym też drugim paktem Ribbentrop-Mołotow, strona sowiecka zgodziła się na odstąpienie Niemcom Lubelszczyzny oraz wschodniej części Mazowsza. Natomiast strona niemiecka zgodziła się na oddanie Litwy do sowieckiej strefy wpływów. Po ustaniu walk i wytyczeniu nowej granicy niemiecko-sowieckiej rozpoczęła się okupacja ziem polskich.
Ta niemiecka od początku była bardzo krwawa, natomiast sowiecka miała okazać się nie mniej zbrodnicza dopiero po jakimś czasie.
Odwołajmy się teraz do radiowych archiwów, oddając głos świadkowi historii.
Ja pamiętam, tak jak tylko do szkoły chodziłem, to od pierwszej klasy jeszcze pamiętam, choć jak przescen, ale pamiętam. U nas do szkoły szli 7 klas, ale ja poszedłem mając 8 lat. To poszedłem do pierwszej klasy. Bo urodzony byłem na wsi, ale mój ojciec był leśniczym lasów państwowych jeziora Naroć, gdzie największe to jezioro w Polsce było. I ojciec był legionista i osadnik jeszcze w dodatku. No i dlatego ja wychowany jestem w takiej rodzinie patriotycznej.
Józef Rusak, rocznik 1920. Jeden z pierwszych, a dziś już jeden z ostatnich żołnierzy legendarnego majora Łupaszki. Swych partyzanckich walk więcej stoczył z czerwonoarmistami niż z hitlerowcami. Cudem uniknął Syberii. Za umiłowanie Polski zapłacił jednak po wojnie latami więzienia.
Prawdopodobnie, tak jak ja wyliczyłem swoje lata, to ja jeszcze zostałem poczęty przed ślubem. <laughs> Jeszcze był, bo ojciec na tamtych terenach był w wojsku. Już tak, na tamtych terenach, a ojciec pochodzi też z Wileńszczyzny, tylko że od Święcian, tutaj z dalszej miejscowości. A moja matka, moje dziadkowie pochodzą z rodziny Tatarów. Matki, rodzice przyjechali do Polski z Krymu. To czyli Tatarzy krymscy byli. I dlatego moja matka takie miała policzki, tak jak ja, takie trochę, wie pan. Ale Boże broni, jestem Tatarem. <laughs> Jestem czystym Polakiem. Miejscowość Falewicze, wieś Falewicze urodzony, ale my mieszkaliśmy w Kobylniku, miasteczko, ponieważ ojciec był leśniczym i mieszkał tam. Ten nasz dom i ziemię oddawaliśmy w dzierżawę. I ja wychowany właściwie w mieście i tam poszedłem w Kobylniku do szkoły, dlatego tak, co w szkole zapewne byłem harcerzem. Dlaczego? Po harcerstwo to tak liczyłem, tak jak w wojsku ja byłem harcerzem już. Uczyli przecież w harcerstwie po mapie, po kompasem chodzić, rozumiesz, takie rzeczy. I to byłem zaszczyt miałem, że jestem harcerzem. Matka była krawcową, bo matka nie miała wykształcenia i ojciec nie miał, tylko carską tam matura. I to nie miał jeszcze tych, bo też oni już byli wszystko pod zaborem rosyjskim tam.
I szkoła uczyła po polsku. I młodzież przeważnie w domu rozmawiała po białorusku z rodzicami, ale u starych ludzi to tylko język białoruski był. Rozmawiali między sobą. I ja bardzo dobrze znałem język białoruski. Na rynku, tak jak teraz jest jarmark, no to tam tylko żadnej rozmowy nie było, tylko było słychać rozmowę białoruska. A białoruska to jest podobno tak jak rosyjska. I nasi rodzice na przykład <clears throat> pisali po rosyjsku litery. I ich rodzice, i nawet oni starali się i uczyli się starzy z książeczek nabożeństwa po polsku czytać. I też się umieli czytać w polskim języku. A ja skończyłem, poszedłem do drugiej gimnazjalnej. Nie zdążyłem zdać matury. No i tak w szkołach patriotyzm. W szkołach strasznie uczyli przed wojną na Kresach Wschodnich. Strasznie nauczycielowie kładli nacisk dla nas, że Polska, że to kochana Polska, że za Polskę walczyli. Opowiadali nam o styczniowych, powstaniach styczniowych, o tym wszystkim. I dosłownie nie tak dom, jak szkoła wpajała nam patriotyzm. I zawdzięczając szkole, że tak ja byłem patriotą naprawdę na śmierć, szedłem się do partyzantki, jak szedłem. A ponieważ ja mieszkałem koło jeziora Narocz, a tam było Polskie Morze tak zwane, największe jezioro w Polsce. Polskie Morze, tam przyjeżdżali wczasowicze. A wczasowicze z miasta, z Warszawy, nawet ja widziałem przed wojną i generałów, i pułkowników, i nawet dlatego, że oni przyjeżdżali do ojca na polowanie. A bardzo było dużo wilków. Jaka to radość była dla takiego generała, jak on wilka zabije. My mieliśmy radio, już ojciec miał, bo przecież my mieliśmy radio w domu. Słuchaliśmy i słyszałem rozmowę ojca z tymi z dygnitarzami. Przecież ministrowie byli, przyjeżdżali nad jezioro Narocz. Przecież to było największe jezioro. Teraz Rosjanie tam zrobili wczasy, sanatorium. A tam przychodzili, cała Warszawa prawie siedziała w tym Kobylniku Narocz, a to 2 kilometry od Kobylnika, 3 kilometry jakieś, to jezioro Narocz. I ci rozmawiali o wojnie. Tylko że <clears throat> wie pan co, że też pamiętam to i tak jak przez sen pamiętam, dokładnie nie wiem tych rozmów, bo ze mną nie rozmawiali, tylko co ja podsłuchałem i chodząc słyszałem, że byli pewni ci z Warszawy, panowie byli pewni, że nam nic nie grozi. Dlaczego? Że ustąpi się z nami Zachód, Ameryka, Anglia, rozumiesz, to za Polskę pójdą. Bo już widzieli, że już wojna na włosku wisi.
Pokój jest rzeczą cenną i pożądaną.
Nasza generacja, skrwawiona w wojnach, na pewno na okres pokoju zasługuje. Ale pokój, jak prawie wszystkie sprawy tego świata, ma swoją cenę. Wysoką, ale wymierną. My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest jedna tylko rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor.
Ale byli pewni i ja jako dziecko też nie bałem się wojny, powiedziałem, że z miejsca uderzą, że Niemiec będzie rozbity. O takie rzeczy.
Mówiło się o wojnie z Niemcami i wyłącznie z Niemcami.
Tak, tak, tak. Nie spodziewaliśmy się, my tam na Kresach, nie spodziewaliśmy się, że Rosjanie uderzą na nas. Ojciec, pamiętam, jeszcze jedną rzecz robił. Jak okazało się, ojciec mój w wywiadzie pracował, jeszcze przed wojną w wywiadzie pracował polskim. I brał kij, ojciec, zwykły kij w lasu. Jemu w tym kiju przybijali dziurę i tam wkładał 10 rublówki złote. I z tym kijem już przebierał się i przychodził granicę rosyjską szedł. I tam czasem był ojciec, że i tydzień, i miesiąca nie było. I zachodził na tamtą stronę, z tamtej strony przynosił. A kij taki był, to w razie chwyco po ruskie nie karali takich, co handlują. To on jako brał tam słoninę czy czegoś, jak przekraczali granicy. I z tym kijem. Ja w razie czego, że to kij rzucę i ręce do góry jak już chodzę, to nigdzieś nie będzie, bo to kij taki jakby z lasu wzięty. A tam złoto nosił, musiał płacić. Tylko na to chyba. Bo na takie rzeczy ojciec mój nie rozmawiał ze mną, ja tylko się w sensie nie domyślałem, nie myślałem.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami.
To było jeszcze ciepło, jak oni uderzyli. Ja chciałem pójść na ochotnika, tylko że rodzice nie zgodzili się na to. A ja chciałem pójść na ochotnika. U nas tam w Wilnie było wojsko, ale oni pojechali na front. Ale dla mnie było, że to wojna wybuchła, to przecież ja byłem przekonany, że zaraz z tyłu uderzy Anglia, Francja, te wszystkie przecież zaraz uderzą na tych. I daleko nie dojdzie Hitler. To takie było przekonanie.
W dniu dzisiejszym rząd Jego Królewskiej Mości króla Jerzego VI, króla Anglii, zawiadomił naród angielski, dlaczego państwo angielskie znajduje się w stanie wojny z Niemcami. Przedstawiciel Francji uprzedził, że od godziny 17 dnia dzisiejszego Francja przystąpi do działań, które będą wykonaniem jej zobowiązań powziętych wobec Polski.
Uwaga, uwaga, nadchodzi. Ko ma 47, Lo ta 23, Ko ra 18.
My nalotów nie odczuwaliśmy niemieckich, samoloty nie docierały niemieckie. Żadnej bomby na Kresach Wschodnich tam koło jeziora Naroć, prawdopodobnie Wilno było bombardowane. Ale tam na naszych terenach żadne bomby, dopiero rosyjskie samoloty pierwsze zauważyliśmy. Nie weszli do nas Niemcy i tylko weszli Rosjanie do nas. Cali żołnierze obrony, co stawali obroń, to tylko kop, pograniczniki, tylko ci stawiali opór. I to ja sam widziałem, u nas w naszej miejscowości też stawiali, pamiętam, jak weszli Rosjanie do nas, że przyszli tam, a oni jak wkraczali? 3 sztandary na przedzie i 3 pułki kawalerii. I taka kawaleria szła. W naszej wiosce postawili było 12 kopów. I ja pamiętam, wleźli na strych z RKM i jak oni szli czwórkami, jechała kawaleria. Oni pod wioskę dopuścili, otworzyli ogień. Masę ich tam położyli. Ale jak wpadła ta kawaleria potem, ja pamiętam, to oni okrążyli zaraz wioskę i ci żołnierzaki nie uciekli, nie zdążyli. To u nas leżał ranny żołnierz, to ja sam na swoje oczy widziałem. Leżał ranny żołnierz i matka do mnie mówi, chodź schowamy jego do chlewa, tam gdzie krowy stoją, schowamy tam jego. I matka chwyciła jego za nogi, ja za głowę, zanieść. I z tyłu nadleciał żołnierz konno ruski. Jak krzyknął, to my jego i puściliśmy na ziemię tego żołnierza. I przyleciał z konia też i wstawaj, sadziś na konia do tego żołnierza.
I proszę pana, no to już jak to ranny on siądzie na koniec nie stanie. Tylko głowę poniósł, a on jemu szablę, jak rąbnął w głowę, to głowę rozpolowił prawie temu. To i pojechał. To ja jeszcze po kieszeniach dokumenty znalazł, dlaczego matka mówi, poszukaj dokumentów, skończy się wojna, to my powiemy, napiszemy do tego domu, że choć będą wzięli, gdzie on jest pochowany. I my go pochowali. I my tych wioska, jak pojechali już też żołnierze pozabijali wszystkich, to myśmy ich, wioska nasza chowała na cmentarzu. I też porobiliśmy trumny pochowane, każdy osobno był. I nazwisko, byli dokumenty po kieszeniach szukaliśmy. Po rusku nie szukali. U nich nic tam takiego tych. To ja wiem, że był gdzieś z Płocka. Sowietów bardzo dobrze pamiętam. Jak wkroczyli, przekroczyli naszą granicę, no to ich hasło całe było, że idziemy na pomoc Polsce.
Мы идем за великую Родину, нашим братьям и сестрам помочь. Каждый шаг нашей армии пройденный прогоняет зловещую ночь.
Ja, jako młody chłopak, już ich uważałem za ciemną masę, że już my jesteśmy dużo mądrzejsi od ich oficerów. To chciałem tak panu mówić, że przyszli oficerowie, nasz dom był ładny i matka piekła placki kartoflane. I przyszli oficerowie i matka im postawiła placki kartoflane i tłuszcz, słonina roztopiona, sadło. I postawiła widelcy. To nie wzięli widelców, brali do ręki i ręką, bo ja zacząłem śmiać się. To na mnie krzyknęła jeszcze, że ale oni nie kapnęli się, z czego ja roześmiał się. I jak tylko przyjechali, zrobili zebranie. Do stodoły młodych dzieciaków spędzili, takich małych. No i my starzy też zaczęli zobaczyć, co to oni by tam robili w tym. Wleźli na strych w stodole i nauczycielka krzyczy: Bog, Bog, daj pirog. Po rosyjsku to jest ciasto <laughs> dać do tego. I nic, nic nie było. A zaczęli, a potem nauczycielka mówi do dzieci, krzyczcie: Sowiet, sowiet, daj konfet. Konfeta to jest cukierek. I posypali się cukierki. To może pan widzieć, jaka głupia propaganda. Przecież nie umieli inteligentnie wziąć, nauczyć tych ludzi.
Ja już u nich podlegałem jako pryzywnik, a pryzywnik to w polskim języku już przygotowany do wojska. No to jaż musiałem pisać, umieć po rusku czytać. To wie pan, z czego przymusowo chodziliśmy do szkoły i uczyli nas z gazety. No i my pisać uczyliśmy. To mi było bardzo ciężko. To my drukowaliśmy, bo ja nie umiałem inaczej pisać, bo już mnie z gazety uczyli tylko. No ale ja nie zdążyłem do wojska. Oni przygotowali, czyli już mój rocznik podchodził do wojska, takie pryzywniki, nie wiem, jak to w polskim języku nazwać.
Poborowy.
Poborowy już taki, o. No i mnie tylko uczyli tak, że mogę napisać list, <laughs> rozpisać się, ale więcej to gramatyki całkowicie. To nie znam. Ale mnie to przydało się. Te nauka ich przydała się mnie bardzo w partyzance. I ten naród na Wileńszczyźnie też był dziwny, panie. Taka historia. Za czasach ruskie przyszli. Wybierali przedsiadatelя. Tak jak, że no, przedsiadatel to tak jak wójt u nas mniej więcej. W wiosce, tylko tych gmin było bardzo dużo, nie tak jak przed wojną. Wybrali swego człowieka, no Białorusina takiego sobie jeszcze był komunistą nawet tam. Ale jakiś on tam był komunistą, jak on był analfabetą całkowicie. A u nich moda była ruskich, że jak ty kogoś wybiorą, to musisz wstać i opowiedzieć swój życiorys. To mówi tak, że on taki był biedny, że ożenił się, wziął tylko jedną krowę. I ten ruski pyta, co on krowę, no ożenił się, tylko jedną krowę. A co on miał na myśli? Że posagu wziął taki biedny posag, wziął tylko jedną krowę. No, o takie byli tam i naród, tam na Kresach Wschodnich był te starzy ludzie. No i byli, jak Rosjanie przyszli, zaczęli gadać, a byli biednych ludzi, jak zaczęli, że wszystko wasze, to pany wszystko zabierajcie od tych, co więcej ziemi mają, to niektórzy w to uwierzyli. Dopiero im otworzyli się oczy po roku czasu, że co to jest. A z początku to po wsiach to normalnie im spodobali się, że trzeba rozkulaczyć. Kulak to jest 30 hektarów ziemi, kto ma 15, to już u nich był kulak. No, a tu mieli niektórzy po 3 hektary, po 4. Oni kolchozów nawet nie widzieli, te nasi komuniści nie widzieli, co to kolchoz jeszcze. I oni ziemię im dają darmo, no to państwo to wszyscy zadowoleni są. Ale dopiero po roku czasu otworzyli oczy, po roku czasu na palcach trzeba było na Kresach Wschodnich szukać, na palcach, żeby który był komunistą, kochał Związek Radziecki, to na palcach nie było policzyć jak. I mało, mało było takich, co było szpiclami byli. A jak zaczęli wywozić na Syberię, no to już my w ten czas oczy otworzyliśmy.
Przyjeżdżali w nocy, zima, mróz, przyjeżdżali, w pierwszym rzędzie zabierali kogo? Gajowych, leśników, policjantów rodziny, policjantów, urzędników. Nawet taki urzędnik dla nich był sołtys. Furmanka zakładają, dzieci małych sadzają na wóz i to tylko co możesz w ręku wziąć. Tylko co na siebie nałożysz i co w rękę możesz wziąć. A to wszystko tak zostawało i rabowali potem. I mnie przyjechali naszą matkę brać. Ale matka była bardzo dobra dla sąsiadów. Powiesz, jak biednym to i zboże dawali, bo mieliśmy pod dostatkiem, a matka była bardzo nieskąpa i to uratowało ją. Nie wolno było do lasów przed wojną na grzyby, na jagody trzeba było kupować bilety. Matka od ojca wyrywała bilety, kradła i rozdawała im wszystkim. I oni, wie pan co, i dlatego matka, ojciec uciekł, a przyjechali zabierać matkę i nas. Troje dzieci, ja jako najstarszy już byłem, i zabierać do Rosji. A z wioski wszystko że ona komunistka była, że ojciec był niedobry, że uciekł, pojechał, a on ojciec bił, to matka, to ja słyszałem, jak to sąsiedzi, że ona komunistka, ona ulotki, bumagi, jak u nich rozdawała tu komunistyczne. A już my na wozie byli załadowane. I taki cywil w skórzance był, NKWD to przywarli, w skórzankach chodziło. I soldaty ruskie wszystko z wozu, wszystko do chaty wnosili nam. Co zabrano było, to wszystko soldaty wnieśli. I dał karteczkę matce ten oficer, jak wysłuchał tych ludzi, że matka taka komunistka była, rozumiesz, a matka rzeczywiście im pomagała. Это держи, do matki mówi, это держи бумажку, как будешь приезжать, покажите эту бумажку. Nie pamiętam co, bo jeszcze tak był uczony po rusku, że jeszcze czytać pisanego nie umiałem. No i tego, i nie wiem, co tam było. No tak tam, jak Niemcy przyszli, to jakoś ktoś tam chyba zniszczył, bo już my tego, a to szkoda, mogli trzymać, przeczytać, co on tam napisał. Oto tak, że takim my zostaliśmy uratowani, zawdzięczając tym sąsiadom.